Teraz mam idealne ustawienie, musi to wyjść.
Co on trafi?
Jest!
On chyba sobie żartuje.
Siemano, witajcie, z tej strony Wojan i dzisiaj będziemy grać w rzutki na ślepo. W tym momencie nic kompletnie nie widzę i to właśnie jest problem, ponieważ jak z czymś takim trafić w rzutki? Wrzutki, w których możecie wygrać pieniądze. Zobaczcie to, aż 500 zł, jeżeli ktoś trafi w środek. Coś czuję, że to będę ja. I jest ze mną również Abra, siemano!
Eluwa, dzisiaj zgarniam gruby hajs.
No chyba nie. No i nie możemy zapomnieć o Maćku!
Elóweczka, witam wszystkich!
Wszyscy trzej będziemy właśnie się zmierzać i zobaczymy, kto wygra najwięcej pieniędzy. Abra już zaczął, mordko, co ty robisz? Ale wiesz, to się nie liczy, ponieważ... Ej, czekaj, czy ty...
Ale ja specjalnie nigdzie nie trafiłem, tylko się
I tak nic nie trafił. Na pewno.
No właśnie, no Abra i tak nie trafia,
rozgrzewam.
To patrz teraz, to patrz teraz.
nawet bez opaski nic nie trafiasz, gościu, to co ty dopiero z opaską?
Hej.
<laughs>
Właśnie, stary, on nie potrafi nic trafić.
No ja... W tym momencie wyznaczymy, skąd będziemy rzucać rzutkami. Liczymy raz, dwa. Dwa takie metry na sam początek, tutaj kładziemy sobie nasz znacznik i myślę, że możemy zaczynać, ale zanim to nie zapomnij kliknąć w ten czerwony przycisk subskrybuj, to jest bardzo ważne. Warto to zrobić, aby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. Również możesz kliknąć dzwoneczek i będzie świetnie. Jak widzicie, pieniądze mamy przygotowane, naprawdę można sporo wygrać. Oczywiście ja to zrobię, najwięcej wygram.
Oczywiście ja to zrobię i ja najwięcej wygram.
No. Gramy w kamień, papier, nożyce, kto pierwszy będzie rzucał. 3, 4.
4, 3, 4.
O, 3, 4. Oj, odpadasz, czyli jesteś ostatni, Abra. Teraz z Maćkiem się zmierzamy, dawaj.
Ej!
3, 4. 3, 4. Jest!
Nie!
Udało mi się, moi drodzy, ja pierwszy zaczynam, więc Abra, dawaj mi te rzutki, gościu. I to ja wygram najwięcej pieniędzy. Dobra, zakładam opaskę, w tym momencie kompletnie nic nie widzę. Jeszcze ostatni rzut, żebym dobrze, okej, wycelował. I możemy zaczynać.
Ja się może odsunę, bo jak on mnie jeszcze trafi na ślepo, to będzie katastrofa. Dobra, dawaj, gościu.
Lecimy, moi drodzy, cyk.
Oj! Oj!
Co?
To było trafione, to jest trafione.
Co? Okej.
Co?
Co on robi?
Co? Dobra.
O!
Okej, stary.
Dobra, co się stało? Co się stało?
100 zł.
Nie.
Jo, wow, stary, 100 zł już wygrałem, nice!
On trafił za pierwszym razem 50 groszy, no, mniejsza, ale 100 złotych.
I ja nie wierzę, 100 zł już wygrałem.
Ty, kto mu wypłaca tę kasę?
Pieniążki, pieniążki.
Co?
Bo się składaliśmy w sumie, więc teraz pieniążki proszę do mnie. <laughs> Naprawdę nie spodziewałem się, że za pierwszym razem trafię tak dużą kwotę.
Tu mam dla ciebie twoją wygraną, a tym się dzielimy między sobą, nie?
150 groszy, ale to nie wszystko, to jeszcze 100 zł, taka mała reszta została, więc daj, daj, daj.
Fajna opcja.
On trafi...
O czym on mówi?
Czekaj, nie jest nic to.
Dobra, daj, daj, daj. O, właśnie to. 100 zł i 50 groszy jest w tym momencie moje, więc moi drodzy, udało się. Ja jestem zadowolony ze swojej wygranej, teraz kolejna Maćka. Dobra, Maciek, jesteś gotowy? Jak myślisz, trafisz coś?
Ja myślę, że trafię 3 razy 500, jeżeli nie...
<laughs> 3 razy na ślepo.
Jaka jest szansa?
No ja coś czuję, że nawet bez opaski byś tak nie trafił. Dobra, zaczynamy. Czek.
W ogóle mam to przed sobą?
Tak mniej więcej chyba tak.
Jest dobrze.
Okej, dobra, teraz jest dobrze, stary. Jest opaska, mogę rzucać.
Gotowy, Macioch? Zaczynaj! Uwaga, pyk!
Oj, czekaj.
Co?
Ej, to jest ciekawa sprawa.
Dobra, czekaj. Cyk.
O lol.
I ostatni raz. Pyk.
Coś? Ej, ale jeśli mogę coś powiedzieć, jestem pewien, że on trafił to i to odskoczyło.
I o, trafił, trafił, trafił.
Jestem pewien, że on to trafił, bo to było słychać, to było słychać, to było słychać.
Ja też jestem... Ja też jestem pewien.
5, no nie wiem, nie widać.
Ale ja bym mu nie dawał. Ja bym mu nie dawał, bo nie jest przeciw... Ej, jest.
Ej, czekaj.
Patrz, jest, widać, że jest...
Tak, stary, trafiony.
LOL!
Czekaj, czekaj, muszę to...
Ej, to widać.
Zobaczcie, w tym miejscu jest ewidentnie karteczka naruszona, więc wygrywasz 50 zł.
Yeah. 52 złote.
52 zł.
52 zł. Mimo że karteczka była tylko leciutko naruszona, no to jednak trafił i to trzeba mu zaliczyć. Więc Maciok w tym momencie wygrywa 52 zł. Co się dzieje w dzisiejszym odcinku, nie?
Tutaj 50, proszę. 50 już mu dałem, teraz dwójkę, ale to cyk do
Co?
Co?
kieszonki.
Co on robi?
Co ty?
Nie?
Najpierw chciał tobie zabrać, teraz mi.
Ej, ty, Abra, wszystkim zabierasz pieniądze, a pamiętaj, że teraz ty rzucasz i zobaczymy, jak ci pójdzie. Okej, lecisz z tematem, dawaj, cyk.
No stary, mi się wydaje, że trafiłeś już.
Cyk i ostatni raz, pyk, sprawdzamy, sprawdzamy.
Coś weszło?
<gasps> Trafił złotóweczkę, patrz na to!
No nie, ej, patrz jak idealnie tak samo!
Obok siebie dokładnie.
O nie, ej,
Ej, jak się czujesz z tym, że wygrałeś okrągłą złotówkę? Patrzcie, tutaj jest nawet ślad.
Wojtek wygrał 100 razy więcej.
Ja wygrałem 52 razy więcej, elo.
<laughs> Dokładnie tak.
Złotówka to i tak jest nagroda, która mnie satysfakcjonuje, a chłopaków rozwalę w następnych turach.
<laughs> Szczerze kibicuję Abrze, ponieważ w tym momencie jest daleko za nami. Wygraliśmy już tak dużo z Maćkiem.
Trafiłem 50 groszy.
Ale to się nie liczy.
Nie liczy, bo widziałeś. Teraz moja kolej. Ostatni luk na tarczę. Okej, muszę teraz zapamiętać wszystko pięknie. I myślę, że możemy rzucać. Dobra, lecimy z tematem. Co to było? Bardzo dziwne.
To chyba nie było trafione, że tak ci powiem.
Oj, ale to...
Oj, ale...
Oj. Co?
Stary, ty
Co?
Coś ty zrobił!
psujesz rzutki.
Co? Co się stało? Gdzie są wszystkie...
Tu jest
Co?
Ej, stary, trafiłeś w to i ona tak tutaj
jedna, tu jest druga.
<laughs> Nie, nic nie trafiłem.
poleciała.
Na początku tyle wygrałem, a w tym momencie jestem totalnie przegrany. Jeżeli teraz chłopaki mnie wyprzedzą, to się chyba załamię, naprawdę. Ale teraz kolej Maćka! Jazdunia z tematem, jesteś gotowy?
Pyk.
Rozwal go, rozwal
Mi się
No
go!
wydaje, że tak jak w poprzedniej nie trafiłem 500, teraz to jest tylko formalność.
właśnie. <laughs> No. W tym momencie jest to twój drugi rzut na 3, więc musisz się przyłożyć. Ale ja tobie kibicuję, zobaczymy, jak ci pójdzie.
Tak!
<laughs> Dawaj, rzucaj. Pyk.
Oj, to było bliskie.
Co to było? Dalej. Co? Czekaj.
Ej, pomiędzy dwa, patrz!
Trafiłem coś? Ja, ej, nie.
Nie wierzę, naprawdę.
Ej, czyli i Wojtek, i Maciek nic nie trafili.
Ja nie wierzę, no ale między 50 a 2 było tak blisko.
No, nie dało się... Nie dało się bliżej chyba.
No ale masz pecha, mordko, nawet ja nie miałem tak źle. Teraz jest szansa dla Abry, nie trafiliśmy nic razem z Maćkiem, może odkujesz się za poprzedni raz.
Jak dla mnie teraz trafiam chociaż 500 zł.
<laughs> Dla niego to chociaż, a ja bym naprawdę chciał trafić te 500.
Ej, dla mnie to 1 złotych to było dużo, ale jakbym teraz wygrał 500 złotówek, to łopany!
<laughs> To Abra by wtedy wyszedł kompletnie na prowadzenie, nie mielibyśmy szans. Twoja druga szansa, lecisz z tematem. I uwaga, co to było, co to było? I ostatni rzut.
Czekaj, czekaj, o co?
Co?
Co? Trafił 100 złotych!
Tuwa, gościu!
Nie!
Nie wierzę w to, no jak?
Nie! Naprawdę, wiedziałem, że on ostatecznie to zrobi.
LOL, ej.
Musiałeś się tak zemścić, jakby ej.
Ej, czy ja teraz mam najwięcej z was wszystkich? Tak, teraz mam najwięcej kasy. Ty masz 100 zł 50 groszy, a ja mam 101 zł.
Nie, wyścignął nas.
LOL, jakim cudem w ogóle?
Ale ja coś czułem, że tak będzie. Strasznie źle nam poszło w ostatnim rzucie. Ale teraz mamy po ostatniej szansie i zobaczymy, kto ostatecznie wygra najwięcej pieniędzy. Tylko najpierw trzeba dać 102 zł Abrze.
Nie no, 100.
100, no dobra, 100. Okej, niestety muszę się z tym banknotem pożegnać. Proszę bardzo.
Mogę się z wami podzielić, jak zostawicie łapeczkę. Albo subik.
Ale to ile może tych łapeczek, powiedz?
4.
4, nie więcej. Lecimy dalej. Jestem gotowy, to jest moja ostatnia szansa. Zobaczymy, czy mi wyjdzie.
Życzę ci, żebyś coś trafił, ale niekoniecznie najwięcej jak się da.
<laughs> Muszę cię pobić, naprawdę. O to właśnie walczę.
Póki co różni nas tylko 50 groszy i ty masz 3 rzuty i ja też.
Właśnie to jest najgorsze, że to jest tak mała różnica, a jeśli teraz nic nie trafię, to i tak przegrywam. Teraz mam idealne ustawienie, musi to wyjść. Pyk.
Oj, o, stary, to było mega bliskie.
Dobra. Co? No nie. Dobra.
Okej, stary, chyba...
Co? Czekaj, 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 ostatni.
Co on Nie!
LOL! Jest!
Nie!
Udało się! 500 złotych!
On chyba sobie żartuje.
Stary, mamy problem.
To była moja ostatnia szansa, a ja to trafiłem! 5 stów! Ja nie mogę, dobra. W tym momencie nie macie ze mną już kompletnie szans. Musielibyście naprawdę trafić teraz, mieć jakieś szczęście, nie? Ja nie mogę. No i kto wygra? Kto jest tutaj bossem?
O, gościu, nie bądź taki mądry, my mamy jeszcze po turze.
No, jeśli traficie dwa razy po 500 złotych, to może wam przyklasnę, nie?
Czy ty rozumiesz, że mamy mu dać zaraz 5 stów?
Nie zaraz, tylko właśnie teraz.
5 stów teraz ląduje w rękach Wojana. Słuchajcie, naprawdę, ja w to nie wierzę.
Okej.
Naprawdę chciałbym o tym jak najszybciej zapomnieć.
Nice. Chowamy sobie do naszego sejfu i wychodzimy w tym momencie na prowadzenie. Udało mi się wygrać najwięcej pieniędzy. Ale niestety teraz kolej Maćka, no zobaczymy, ile trafi.
Ja myślę, że wygram 1 000 000 złotych teraz.
<laughs> Tak się nie da w tej grze.
Nie da się, stary.
Zobaczycie jeszcze. Zobaczycie jeszcze. Gdzie jest opaska? Halo?
Masz tylko 3 rzuty, stary. Jak ty to chcesz zrobić?
Zaraz zobaczę.
To jest twoja ostatnia szansa, Macioch. Musisz dać z siebie wszystko.
Na pewno tego nie zmarnuję, no bo nie chcę przegrać.
No właśnie. Lecisz z tematem, Macioch, dawaj.
Jeszcze muszę sobie luknąć. Dobra, jestem gotowy.
I lecisz. Cyk. Niestety za wysoko, za wysoko.
Oj, to było bliskie, to było bliskie.
Oj nie, nadal nie.
Trochę w lewo, trochę w lewo i trochę niżej.
I teraz.
O, oj, oj, 20 złotych!
Czekaj, czekaj. 20 złotych, nice.
No, stary. Tak to ja mogę kończyć.
<laughs> Wygrałeś coś, ale mnie nie pokonałeś.
Oj, oj, oj.
20 złotych trafione.
Ciężko będzie pokonać Wojana.
No właśnie.
No ciężko będzie, ale 20 zł zawsze dobre.
Proszę bardzo, 20 złotych ląduje w twoich rękach.
Jak się z tym czujesz normalnie?
Kaska, gościu.
Co prawda Wojtek zebrał więcej, ale naprawdę mnie satysfakcjonuje moje 70 zł.
Ale chwileczkę, czy ty zająłeś ostatnie miejsce, ponieważ Abra jednak ma więcej pieniędzy?
Póki co tak, a ja nie no, na minusie nie będę, więc jakby...
No właśnie, więc niestety jesteś na ostatniej pozycji. Łe.
Ale jeśli trafię 500 zł, to będę z tobą wygrywać o 50 groszy.
No właśnie, tego się trochę martwię, więc trzymajcie kciuki, żeby Abra nie trafił więcej ode mnie. Jesteś gotowy? Możesz rzucać? Patrz, dobra, kolejny raz, kolejny raz.
O stary. Coś trafił, stary, coś trafiłem?
Czekaj, czekaj, coś trafiłeś?
2 grosze.
2 grosze! <laughs> Naprawdę! Tak się właśnie kończy dzisiejsza gra. Abra trafił najmniej spośród nas wszystkich, znaczy w tej rundzie. Ogólnie zajmuje drugie miejsce, proszę, to jest twoje 2 grosze.
Pokaż, że to 2 grosze.
Wykorzystaj je dobrze, słuchaj.
Ja jestem bardzo zadowolony i dla mnie 2 grosze to dużo.
Ja myślę, że stać cię było na więcej, wiesz? 2 grosze naprawdę na 3 rzuty.
To się nie stało, naprawdę.
Cieszę się bardzo, zajmuję pierwsze miejsce. Ogólnie zarobiłem 600 zł i 50 groszy. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, no i trzymajcie się. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!